Raid Shadow Legends w 2025 roku. Czy warto zacząć grać w tą grę? A jeżeli warto, to dlaczego? O tym pogadamy sobie w tym filmie. Gra, jak możesz wiedzieć, ma dosyć duży marketing i pojawia się na wielu, wielu kanałach, jest o niej dosyć głośno w internecie. Jest masa filmów promocyjnych, jest masa reklam i ogólnie rzecz biorąc gra buduje czy budzi dosyć duży hype wokół siebie. I to się dzieje oczywiście nie bez powodu, dlatego że gra jest całkiem spoko, natomiast zastanówmy się w ogóle, na czym ta gra polega, bo to, że jest spoko, to jedno, a to, że różni ludzie mają różne gusta, to drugie. Jedni lubią FIFA, czyli piłkę nożną, drudzy CS-a, czyli strzelankę. I Raid też jest specyficzną grą, w której przede wszystkim zbieramy czempionów. I to nie wygląda tak, że układamy sobie jeden team i tym teamem robimy wszystko, tylko praktycznie na każdy tryb gry, czy to na arenę, czy na Faction Warsy, czy na Dungeony, mamy inny skład i staramy się inaczej dobrać drużynę. I jakby podstawową rzeczą w tej grze jest zebrać sobie tak zwany roster czempionów, żeby jak najdalej progresować każdy z tych dungeonów. Oczywiście to nie wygląda tak, że jeden czempion służy dosłownie do jednej rzeczy, ale bardzo często jest tak, że jeden czempion jest konkretny do jednej dobrej rzeczy. Natomiast są czempioni dosyć uniwersalni, których możemy sobie wybierać, gdzie chcemy tak naprawdę. Poza zebraniem tych czempionów mamy tutaj jeszcze kilka opcji. Przede wszystkim możemy tych czempionów zascendować, tak? Czyli jak mamy sobie takiego gościa, przykładowo, no to możemy go zascendować, co mówiąc w dużym skrócie ulepsza tego czempiona. Mamy też dodatkowe dusze, które również ulepszają i zwiększają moc tego czempiona. Poza tym mamy przedmioty. Każdy czempion jakby ma zestaw itemów, znaczy ma sloty na itemy i w te itemy wkładamy sobie poszczególne itemy, poszczególne no przedmioty niech będzie. Te przedmioty są też podzielone na sety, każdy set daje jakby inne bonusy. No i te przedmioty również możemy upgrade'ować, możemy je enchantować, reworkować, czy też ascendować, czy też po prostu zwiększać ich level. I gra sama w sobie polega na tym, żeby zdobywać czempionów, a następnie składać, a następnie w sumie ich ubierać w odpowiedni gear, a następnie składać drużyny i robić jak najdalsze stage danych miejsc, danych dungeonów. Oczywiście to nie jest wszystko, bo mamy tutaj też przykładowo PvP, mamy klasyczną arenę, mamy live arenę, mamy takie tryby jak Doom Tower, jak Cursed City czy jak Siege, więc mamy tutaj dosyć dużo różnych jakby możliwości, żeby sobie pograć, porozkminiać, pozdobywać nagrody i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, poza czempionami zdobywamy też inne zasoby, czy to runy do enchantowania tych przedmiotów, czy jakieś ory do ich ulepszania, czy tam ascendowania, czy materiały do craftingu. Mamy tutaj masę rzeczy, których możemy potencjalnie zebrać. Może dobrze będzie to tutaj widać. No nie, tutaj akurat w sumie nie ma maców. W każdym razie mamy masę różnych maców. No i to jest typowa gra gacha, tak? Czyli Gra polegająca tak naprawdę na tym, żeby zbierać jak największą ilość surowców, przedmiotów, czempionów, itemów i wszystkiego innego, no i po prostu rozwijać swoje konto. A jeżeli mowa o rozwijaniu konta, to na pewno warto zauważyć, że rejestrując się z linku, który jest w opisie tego filmu, od razu po zarejestrowaniu dostajesz legendarnego czempiona, jakim jest Karato, a następnie dostajesz jeszcze trzech innych czempionów, jakim jest Zargala, Fane czy Tyrell. Więc warto jest, zaczynając grę, zarejestrować się z tego, bo to oczywiście ułatwia start. No i też pomaga Ci zebrać właśnie tych czempionów, żeby móc progresować coraz dalej w gierce, więc polecam bardzo serdecznie się zarejestrować. Kolejną rzeczą, o której musimy sobie powiedzieć, jest oczywiście mnogość trybów. Mamy kampanię, która ma 4 tryby. Mamy dungeony i te dungeony są podzielone na takie zamki, gdzie dostajemy matsy do upgrade'owania, do ascendowania. Mamy Iron Twin Fortress, mamy Labyrinth Minotaura, mamy jakiś eventowy dungeon, mamy pająka, golema, smoka, rycerza, mamy Sand Devil Necropolis, czy jak to przetłumaczyć w sumie, Diabeł Pustynny, o, czy Phantom Shogun Grove. Więc mamy kilka różnych dungeonów, które też mają w sobie X stage i w tych dungeonach dropimy poszczególne rzeczy. Dalej mamy Fraction Wars. Jeżeli chodzi o to, to tutaj mamy jakby też taką kampanię, tylko z pewnymi ograniczeniami. Bo przykładowo w Dwarven Crypts mogą walczyć tylko i wyłącznie dwarfy, czy tam krasnoludy. W Sylvan Watcher Crypt mogą walczyć tylko postacie z tej frakcji. Biorąc pod uwagę, że tych frakcji w grze jest aktualnie 15, no to mamy 15 tych dungeonów i sobie w takich Fraction Wars zdobywamy, mówiąc krótko, nagrody, ale tylko bohaterami z danej frakcji. Więc to jest kolejny team, który musimy złożyć, tak? Poza teamami przykładowo na Smoka, gdzie możemy używać wszystkich frakcji, tutaj, jak widać, no to musimy mieć jeszcze team do poszczególnych krypt. I tutaj możemy tylko dwarfów używać. Ja aktualnie tym się nie zajmuję na tym koncie. Dalej mamy arenę, czyli PvP, mamy klan bossa, czyli z naszym klanem klepiemy takie potężne potwory, które rzucają nam mega fajny loot. No i mamy wspomniane wcześniej dodatkowe tryby gry. Więc jest tego mnogość, czy w sumie może nie mnogość, a masa, tak na dobrą sprawę. I szybko nie znudzi ci się granie w gierkę, w której masz 10 ponad trybów do walki. Kolejną rzeczą, której ja aktualnie nie jestem jakimś wielkim fanem, ale też trzeba o niej wspomnieć, jest to, że gra jak na mobilkę ma całkiem ładną grafikę. Taką grafiką nie powstydziłaby się gra komputerowa i w sumie też warto zwrócić uwagę na to, że gra jest też w wersji na PC, więc możemy sobie grać i na telefonie, i na PC.
Z racji tego, że mamy tutaj autokombaty i tak na dobrą sprawę tylko klikamy poszczególne rzeczy co jakiś czas i tak dalej, to może być świetna gierka na przykład do autobusu, tramwaju, czy do tego, żeby gdzieś tam poza domem sobie pograć, a jak wrócimy do domu, możemy sobie odpalić na komputerze i w momencie, kiedy mamy coś, że tak powiem, do kliknięcia, to sobie klikamy daną rzecz. Mówiąc do kliknięcia, mam na myśli to, że zdobywamy tutaj przykładowo energię i możemy iść na taką kampanię, czy na dungeon, czy zdobywamy tokeny na PvP i możemy sobie walczyć PvP. Kolejną kwestią, jakby było tego wszystkiego mało, jest to, że w grze dzieje się bardzo, bardzo dużo. Mamy różnego rodzaju eventy. W tym momencie tutaj nie ma niczego jakiegoś super wartego pokazania tak dla początkujących osób, myślę. Natomiast mamy różnego rodzaju turnieje, gdzie mamy określone rzeczy, za które dostajemy punkty. Jak na przykład tutaj mamy sobie robić Fire Knighta, czyli ten jeden z dungeonów, i za to dostajemy punkty w zależności od tego, co zdobędziemy, co robimy i tak dalej. No i w takim turnieju bierze udział x osób, my jesteśmy podzieleni na grupy i ścigamy się po prostu, kto więcej punktów zdobędzie, tak? Mając tutaj jedne nagrody za poszczególne miejsca i tutaj gwarantowane nagrody. Innym przykładem może być, chociaż akurat w tym momencie tutaj są same turnieje, może być na przykład Classic Arena Takedown czy Champion Chase Tournament, gdzie mamy za zadanie zdobywać bohaterów. Ale poza turniejami mamy też eventy różnego rodzaju. Mamy eventy takie normalne, jak przykładowo ulepszanie giru, gdzie za ulepszanie giru dostajemy nagrody, a mamy też specjalny event, w tym momencie właśnie tutaj widzimy Demon Slayer Titan Event, który jest serią tak naprawdę eventów, w których możemy zdobywać różnego rodzaju nagrody za tak naprawdę masakrycznie dużą ilość aktywności. Nawet tutaj sobie możemy zobaczyć przykładowo co. Więc nie będę tego wszystkiego omawiał, ale w grze się po prostu dzieje i ta gra żyje. Widać, że jakby są wydarzenia, które mają graczy zatrzymać przy grze. No i w tym momencie wypadałoby też na pewno poruszyć jeden jakże istotny aspekt, który podejrzewam, że wiele osób wykrzyczy, jak myśli sobie o Raid. To po pierwsze, i który też może poniekąd odstraszać osoby, które myślą o zaczęciu grania w Raid. A mianowicie aspekt pay to win. Czy ta gra jest pay to win? To zależy, jak do tego podchodzisz. Jeżeli chcesz być najlepszy na świecie, to bez płacenia może to być ciężkie do zrobienia, żeby nie powiedzieć nierealne bądź też niemożliwe. Szczególnie jeżeli dopiero teraz zaczynasz, pamiętaj, rejestrując się z linku w opisie, 4 darmowych czempionów, jeden legendarny. A jeżeli teraz zaczynasz, to może być ci ciężko doścignąć graczy, którzy grają 5 lat. Natomiast podejrzewam, że większość osób nie ma pragnienia bycia najlepszym na świecie i topowym graczem. Znaczy może pragnienie ma, ale to nie jest ich faktyczny cel. Dlatego podejdźmy sobie do tego w inny sposób. Czy gra jest pay to win dla przeciętnych osób, które chcą po prostu sobie w coś pograć?
Oczywiście jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie, ja natomiast powiem nie i wytłumaczę dlaczego. Ta gra to jest typowa gra, gdzie ścigasz się, ale z samym sobą. To nie jest gra, w której ty masz się ścigać z kimś innym, tylko z sobą. Oczywiście są te turnieje, jakby ja nie mówię, że nie. I można sobie pomyśleć, no dobra, no to jak on wydał hajs, no to on będzie wyżej w turnieju. Jasne, ale tutaj nie chodzi o to, żeby każdy turniej wygrywać, tylko jakby o to, żeby rozwijać swoje konto i być coraz lepszym, zachodzić coraz dalej. To, czy ta osoba gra od 17 lat, no dobra, 17 to przesadzam, ale od 3 lat, czy wydała siano, nie ma dla ciebie żadnego tak naprawdę znaczenia. Twoim celem jest zdobywać materiały, by zajść w grze coraz dalej. I jakby pokonać swój poprzedni wynik, tak? Czyli przykładowo chcesz pokonać smoka. Na początku chcesz dojść do 10 poziomu, gdzie lecą itemy 4-5 gwiazdkowe, później do 13, gdzie zaczynają lecieć 6-gwiazdkowe, później do 16, gdzie przestają lecieć tam jakie powiedzmy niepotrzebne szardy, później do 20 i później coraz dalej, coraz dalej. I to jest wyścig z tym, co ty do tej pory osiągnąłeś, czyli z samym sobą. Czy jak zapłacisz, to zrobisz to szybciej? Tak. Czy jak zapłacisz, czy jak nie zapłacisz, to to zrobisz? Tak, tylko że wolniej. I jeżeli wydasz kasę, będąc na przykład na, nie wiem, 21 stage'u, żeby dojść do 22, abstrahując, że to strasznie naiwne podejście i to tak nie działa, to jedyne co robisz, to nic nie zyskujesz. Bo ty przeskakujesz jedynie o jeden stage i dalej jesteś zablokowany potrzebą zrobienia progresu. Ten progres możesz spokojnie zrobić, nie wydając siana, a to, że wydasz to siano i zrobisz ten progres szybciej, nie zmienia twojej sytuacji, bo później będziesz stał na 22 i będziesz miał do pokonania 23. Więc to jest takie bezcelowe. I nawet ktoś mi napisał w komentarzach, że ta gra jest pay to win i nie będzie w nią grał, ale sam sobie zaprzeczył chwilę później, pisząc, że to pay to win długo, znaczy, że płacenie długofalowo nic nie daje. No to jak gra może być pay to win, jeżeli długofalowo nic nie daje? I tak ciągle masz jakąś ścianę, którą musisz pokonać i gra opiera się na tym, żeby pokonać tą ścianę. Możesz to przyspieszyć, ale możesz to po prostu zrobić grając. Ja przykładowo nie wydałem nawet złotówki na tą grę i łatwo to sprawdzić zresztą. Ja nie wydałem ani złotówki, a ludzie mi zarzucają, że to jest niemożliwe, żebym ja na tym poziomie miał takie rzeczy, jakie mam. No, jak się gra i robi się to mądrze, no to jest to jak najbardziej możliwe. Nie trzeba tutaj niczego płacić. Nie trzeba tutaj za nic płacić. Możesz zdobywać czempionów. 4 dostajesz za rejestrację. Kolejnych możesz zdobyć z kodu promocyjnego. Kolejnych możesz po prostu zdobyć z shardów, tylko jak robić te rzeczy dobrze. I tutaj bardzo istotną rzeczą jest robić te rzeczy dobrze. Więc jeżeli zaczynasz grać w tą grę, to miej pewność, że nie popełniasz popularnych błędów, przez które gracze tak naprawdę zatrzymują swój progres. A o takich błędach mówię w filmie, który jest nade mną, więc kliknij i obejrzyj. A w tym filmie to już wszystko. Hej!